W którym roku wybuchła pierwsza wojna światowa? Gdzie strzelę, bo nie wiesz. A dzisiaj każdy, kto będzie wiedział, to dostanie pięć dyszek. Tylko żeby dostać pięć dyszek, to trzeba odpowiedzieć na trzy albo cztery pytanka, które właśnie zadam dotyczące dat. Także zapraszam na odcinek, może się czegoś nauczycie i ja też się może czegoś nauczę. jedenastego listopada obchodzimy święto. Jakie to święto jest?
Niepodległości.
Tak, i w którym roku i po ilu latach Polska odzyskała niepodległość?
Po stu dwudziestu trzech latach.
Okej.
W tysiąc dziewięćset osiemnastym.
Kurde, nieźle, nieźle. No.
Święto Niepodległości.
I w którym roku i po ilu latach?
W roku... O, kurwa. Przepraszam, panie Wróblewski, no nie uważałem na tej historii wtedy. Ej, nie jest tak źle, no wiedziałem przynajmniej, co się dzieje, nie?
No.
Niepodległości.
Bardzo dobrze. I teraz tak, w którym roku wybuchło, znaczy Polska uzyskała niepodległość i po ilu latach?
Kurwa.
W tysiąc dziewięćset osiemnastym.
Po?
Stu dwudziestu trzech latach.
Nie mam pojęcia,
Ty, dobrze.
stu dwudziestu trzech latach.
sto dwadzieścia trzy lata, no, no to dobrze, to dobrze, to dobrze. Nie, sto dwadzieścia trzy, nie, cicho, cicho. sto dwadzieścia trzy lata, ale kiedy to było?
trzydziesty ósmy może.
Nie, dziadu, nie, nie. tysiąc dziewięćset osiemnaście.
No też osiemnaście.
Czyli trzy głosy na tysiąc dziewięćset osiemnaście, tak?
Tak.
Panowie i panie, przechodzicie dalej!
Wiedziałam, wiedziałam.
jedenastego listopada jakie święto obchodzimy?
A ja nie wiem, jestem z Ukrainy.
Coś związanego z wojną.
A, zakończenie drugiej wojny światowej?
No też w tym roku, ale inne też święto jest.
Aha.
jedenastego listopada jest bardzo ważne święto dla Polaków. Co to za święto jest?
No ja wiem.
No to mów, jak jest.
Nie, no ty, nie, ty nie wiesz?
No mów.
Nie no, stary.
Podejrzewam, bo ja ogólnie z historii polskiej, no, czaję, ale...
no ma pałę, ma Jak coś.
Czy mogę ci powiedzieć? I ty powiesz, czy dobrze. Powstanie Warszawskie?
Powstanie Warszawskie?
No.
Jesteś pewien?
No tak mi się wydaje.
No nie wiem, to mów.
No powstanie Warszawskie.
Czekaj. Ma. No nie no. No właśnie, to powiedz co...
jedenastego listopada było, nie no też właśnie zapomniałem, ale to akurat jest ważna rzecz. <laughs> Nie, ale to Głupota, nie, no stary, będą mewy z nas.
na spokojnie.
Nie?
jedenastego listopada. Co to tam może być?
Święto Niepodległości.
O kur...
Mam, mam.
Dobrze. jedenastego listopada jest bardzo ważne święto polskie. Co to jest za święto?
O kurwa. Czekaj.
Żeby się nie skończyło na pierwszym, to jest też ważne.
Może, może się skończyć na pierwszym, jestem po robocie, co? O Jezus Maria.
W którym roku, uwaga, chrzest Polski był?
dziewięćset sześćdziesiąty szósty chyba? Tak?
Tak, tak.
dziewięćset sześćdziesiąty szósty.
Tak? Na pewno?
Tak.
Dobrze.
O. dziewięćset sześćdziesiąty szósty rok?
Tak?
Ja się zgadzam, no.
dziewięćset sześćdziesiąty szósty.
Dobrze mówi?
Dobrze mówi.
Na pewno?
sześć.
Dobrze. Dziewięć, dzie, dziewiąte pytanie. Dobra, to słuchaj, teraz tak. <laughs> W którym roku chrzest Polski był?
Nie ma opcji.
Nie,
Nie ma opcji. Nie ma opcji.
No.
Nie, nie pamiętam.
To jak zawsze jestem dobry z historii, to kurwa teraz pustka, ja pier...
Dobry jesteś w ogóle tak z historii?
No, tylko że pustka do dat.
Okej, okej.
Dosłownie do dat pustka.
Dobra, to jeszcze takie, jeszcze ci dam takie dodatkowe. Chrzest Polski. W którym roku Krzysztof Kolumb odkrył Amerykę?
Kurde.
Oj, oj.
No.
tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty drugi?
Na pewno?
Na pewno.
Tak.
Panowie, no. Z żalem, ze smutkiem.
Ale mamy rację.
Ale macie rację.
Ha, tysiąc...
Może tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty piąty? Czy nie?
Niech będzie tysiąc dziewięćset... Nie, dobra. <laughs> To, to nie ta data. dwa tysiące...
O kur...
trzy, trzy tysiące... Dobra. tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty piąty. Niech będzie.
Aj, wiecie, wiecie o ile się pomyliliście?
Dwa lata.
O trzy.
Ja pierdolę, gdzie moje okay.
Ale Fajnie, że się udało z Polską, bo to najważniejsze.
No, no, tak.
Polska górą.
Mm. Chyba tysiąc siedemset coś?
Nie, tysiąc czterysta dwunasty, tak strzelam.
No dobra, tysiąc dziewięćset... Nie.
tysiąc czterysta dwunasty.
tysiąc czterysta dwunasty, no.
To słuchajcie, w tysiąc czterysta dziesiątym była bitwa pod Grunwaldem. To dwa lata później nie odkrył Kolumb. Wiecie w którym?
No.
Ale też tysiąc czterysta. tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty drugi.
Kurwa.
W którym roku Krzysztof Kolumb odkrył Amerykę? I czy odkrył? Czy dopłynął tam?
Dobrze, ja nie znam historii, dobrze, okej, to zrozumiałam już.
A myślisz, że... A to Krzysztof Kolumb odkrył Amerykę?
Nie.
A kto?
Ja nie wiem.
Magellan? Czy Piłsudski? Znasz Piłsudskiego? W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim, ale jestem debil. <laughs> Odpowiedziałem na pytanie, które chciałem. Tak, fajnie, ale jeszcze spokojnie, jeszcze raz, uwaga. W którym roku umarł prezydent Polski?
Który?
Który?
Kaczor.
Kaczor. Ale Kaczyński.
A nie
dwa tysiące...
Szósty albo ósmy.
Ty mówisz. Wybieram ciebie, także...
Teraz powtórz pytanie.
No w którym roku był Smoleńsk?
dwa tysiące szóstym.
W dwa tysiące szóstym był niezapomniany mundial i niestety to nie jest ta data. To był dwa tysiące dziesiąty.
Wiedziałem, chciałem to powiedzieć!
Dariusz Szpakowski to wybitny polski piłkarz, który skończył niedawno karierę piłkarską. W jakim klubie grał i dla jakiej reprezentacji?
Mogę dzwonić do kolegów?
Tak, no, możesz, no.
Gdzie mój telefon?
Dariusz Szpakowski. Zna znajesz?
Знаєш такого? Як ти не знаєш, це польський, якийсь там польський?
Czy nie pomoże?
Dariusz Szpakowski, kurwa, ile ty żeś tych bramek nastrzelał dla polskiej reprezentacji? Ile Dariusz Szpakowski strzelił bramek dla reprezentacji Polski?
Dariusz Szpakowski?
Tak.
Zero.
Na pewno?
No na pewno.
A ty?
No zero.
W którym roku bitwa pod Grunwaldem?
tysiąc czterysta dziesiąty.
Ej, no mówię, że słaby jest.
No nie, no jednak się poprawił.
Dobra, a pierwsza wojna światowa?
Eee, kurwa, pierwsza?
No stary, no. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzy.
Jest,
No, no, od jeden do dziewięciu musisz strzelić, no.
Yy, tysiąc, yy, kurwa.
tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty, dobra.
Dobra, dzięki panowie. Dzięki, miłego. No, a druga wojna była w dwa tysiące dziesiątym w takim razie. tysiąc dziewięćset czternasty. I pięć dyszek chowam ja do kieszeni dalej. W którym roku była bitwa pod Grunwaldem?
No, tysiąc czterysta dziesiąty.
Tak?
Tak.
Zgadzasz się?
Tak.
A ty odpowiesz kiedyś?
Ale ja go kierowałem na historii w ogóle, jakbyśmy w tej klasie.
Ty jesteś dobry z historii?
Nie, to ja jestem dobry z historii.
No, no wygrywacie te pięć dyszek. Tu mam pięć dyszek, żeby nie było, zaraz dostaniecie je, ale jeszcze mi powiedzcie, taki najgorszy styl ubio- ubioru, to co, jaki jest według was?
To chyba drill.
Drill, drill.
Drill?
Drill.
No a czemu wam nie siedzi drill?
No bo, no nie wiem.
Znaczy ja ogólnie sam mam T H, ale nigdy go nie łączyłem z tymi spodniami tech flisowymi i Trapstar jest najgorszy, ten set Trapstara.
A to nie, nie uważasz tak, że przez to, że ci drillowcy noszą te tech flisy, to się stało tak, że dużo osób teraz się wstydzi zakładać właśnie tech flisa, bo są kojarzeni z drillowcami?
No wstydzę, ja No tak. Ja
A ogólnie chyba są fajne, ja na przykład mi się podoba.
no, ja Lubię, ja lubię, tylko...
Ale boi się, że jak ktoś będzie szedł ulicą, to pomyśli, o drillowiec idzie.
No tak, Tak. Ale naprawdę tak jest.
Dobra, panowie, nie przeciągając, pięć dyszek.
Dzięki.
Czego byś nigdy na siebie nie założyła?
Te chłopaki, które tam siedzą obok parku. Na...
To żule.
No.
Żula?
Tak.
Co ty sądzisz o tym, że dużo osób ma bekę z tego, że ludzie noszą tech flisa?
No dzisiaj ogólnie przez przypadek założyłem.
Przez przypadek, <laughs> okej, dobra. No.
Nie no, nie wiem co na się założyć. E, nie wiem, no kto, kto co lubi.
To jakbyś tutaj wytłumaczył widzom, bo cały czas są komentarze, co to jest drill, co to jest drill, to czym jest dla ciebie drill?
No głównie muzyka, styl ubierania, no i lifestyle, nie?
Okej, to a czego byś nigdy na siebie nie założył? Tak, że patrzysz na kogoś, mówisz, nie no, nie ma szans, chłopie, co to jest w ogóle? To czego byś nigdy nie założył? Jaki jest styl najgorszy ubioru?
No emo jakieś, nie?
Emo?
No, najgorszy.
A, a według ciebie?
Gothic, gothic.
Gothic?
No i teraz opium też nie już.
I opium jeszcze. I czemu tych trzech stylów akurat nie lubicie?
No. Nie wiem, no nie siedzą mi po prostu.
Co robicie teraz w piąteczek? Gdzie lecicie?
Stary, wydałem wczoraj płytę.
Widziałem z...
Sobie zrobić tam zdjęcie pod ten billboard, więc...
Widziałem numer ze Szpakiem i Okiem dzisiaj.
Yeah.
Bardzo fajny teledysk.
Dziękuję, dziękuję.
Podoba mi się.
Serdecznie sprawdźcie sobie.
Dzięki, dzięki bardzo.
I Że nie znałem daty dokładnie, jestem zajebany mułem.
Miłego. Spoko.
Pozdro.
Kobieta no. waży siedemdziesiąt kilo. Umawiasz się z nią? W porządku jest, że waży siedemdziesiąt kilo, czy to jest za dużo? Ile powinna ważyć tak e, odpowiednio?
No, to zależy jak wygląda, nie?
Takie pięćdziesiąt max.
pięćdziesiąt max. <laughs> Dobra. A, a siedemdziesiąt to jest tak dużo, czy zależy od jej... Nie wiem.
No zależy, bo na przykład może chodzić na siłownię.
I być dojebana.
No, dojebana być, nie?
Mnie, mnie nie hejtujcie, ja nic nie mówię złego. Potem oznaczacie mnie w jakichś tych TikTokach, Żabiński, debil, coś tam. Ja nic nie mówię, ja zadaję pytania. Dla mnie kobieta siedemdziesiąt kilo jest bardzo w porządku i mógłbym się z nią umówić.